Witam, witam, bem, bem, z buta wjeżdżam, wjeżdżam, z buta, z buta, bem, bem. <coughs> Ojeju. Bam, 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 bam. Witam, witam. Bam, bam. Zaraz pójdę na spacer, nie martwcie się. O, sobie pójdę na spacerek. Tego typu bam, bam. Tylko mam parę takich sztuk informacji dla was, żeby nie było jas- niejasności, bo później będziecie mieli żal do mnie czy coś takiego, a nie mogę nawet wysłuchiwać waszych takich właśnie komentarzy. <coughs> No dobra, poruszę ten, bo nie mam zamiaru na was czekać. Jak dojdziecie, to dojdziecie, jak nie dojdziecie, to po prostu u mnie na tablecie zobaczycie ten film. Jest coś taka informacja, widzowie, panie. Wiecie, że przez ten tydzień macie jeszcze, jeszcze przez ten tydzień macie luzę w sprawie z zamówieniami tego typu, albo jak, jak chcecie, to mogę zamknąć przy chwili, bo ja od rana czekam, już parę sztuk porobiłem wam pozdrowień, ogarnąłem, teraz czekam na was od południa do tej godziny na zamówienie. Ja wiem, że niektórzy dopiero wracają ze szkoły i z pracy. Po drugie, możecie też sobie zamawiać, zamawiać na Instagramie pozdrowienia tego typu, bo udostępniłem wam coś takiego. A jak będziecie grzeczni, no to są pomysły, żebym zrobił yy, pozdrowienia na kanale. Bo po prostu ja też yy, nie mam zamiaru na was czekać. Ja rozumiem, że jesteście przed wypłatą, to wszystko tego. Ja wszystko rozumiem, tylko przyjdzie taki czas, jak zamknę, to będziecie mnie prosić, żebym nie zamykał. <coughs> No właśnie. I mnie to zastanawia. Najpierw yy, gadacie, że chcecie zamówienia, to tak tutaj jedna osoba do mnie napisała, że chce ode mnie zamówienia na pozdrowienia. Mija już dwie godziny, ta osoba się nie odzywa. No to to jest takie suszenie mi dupy, przepraszam, jak już zamawiacie pozdrowienia, To automatycznie już robicie to, co macie zrobić, czyli wskazówki. Dostajecie to od razu, od ręki, ode mnie, tego typu. Ja dzisiaj już parę sztuk dzisiaj ogarnąłem pozdrowień. Jak nie wiecie, to wejdźcie sobie na mój fanpage. Tam jest porobione tych pozdrowień od gołębi wczoraj też. <coughs> Tego typu. No i ja się staram z całych sił tutaj wam coś robić. Ale co, idźcie do przodu i zamawiajcie. Czekam na to. Bye bye.